W piątek 14 stycznia uczestniczyliśmy w konferencji prasowej wojewody nowosądeckiego Wiktora Sowy, na którą zaprosił dziennikarzy z naszego regionu. Sporą część spotkania zajęły sprawy budżetowe. Jak się okazuje, województwo nie ma swoich własnych dochodów, a wszelkie wpływy zasilają budżet centralny z ominięciem wojewody.
Wcześniej powołaniu mnie do pełnienia funkcji wojewody miałem okazję
Na ten rok dla województwa nowosądeckiego budżet zamyka się kwotą 1 biliona 713 miliardów złotych, z czego 1 bilion 100 miliardów pochłania służba zdrowia.
tak ale to jest ta jedna szansa instancji, podobnie z opieką społeczną i podobnie z rolnictwem.
Na cele inwestycyjne przeznaczono zaledwie 70 do 80 miliardów. Na nasz nowotarski szpital przypada zaledwie 20, podczas gdy na dokończenie go z minimalnym wyposażeniem potrzeba aż 600 miliardów.
Trzecia pozycja w budżecie. Czy to do tego 200 milion 300 i zostaje praktycznie te gwarancje rządowe.
Aby zaciągnąć pożyczkę, będzie trzeba załatwić gwarancje rządowe.
Właściwie to, co w tej chwili próbujemy robić, to szukanie gwarancji rządowych na inwestycje szpitala w Nowym Targu. Jeżeli te gwarancje rządowe będą, to można powiedzmy wtedy deklarować powiedzmy inwestorowi zagranicznemu, że właściwie no to proszę, w takim razie podpisujemy kontrakt na wykończenie, znaczy na zrealizowanie tej budowy szpitala w ciągu 2-3 lat.
Ile tych pieniędzy potrzeba?
600 miliardów na dokończenie. Jest uzależnianie opłaty, etc., etc., że tam będą powiedzmy te dwie tak samo takie minimalne jest zwiększenie kwotowo.
Wojewoda określił ten rok budżetowy jako bardzo trudny. Ciężko będzie w kulturze i turystyce. Istnieją jednakże nadzieje na tak zwane rezerwy celowe z projektu budżetu w Sejmie. Na spotkaniu poruszono temat reformy administracyjnej i Polski powiatowej.
Można się zaczaić, prawda, i można go wtedy zrobić.
Okazuje się, że możemy tworzyć powiaty, ale nie jako jedyne województwo w Polsce.
Więc
Dowiedzieliśmy się również, że w całym województwie 15 gmin przejęło szkoły, w tym aż 10 z samego Podhala.
zapraszamy tam właśnie do ministra Kuleszy, do tego, żeby to jakoś uwzględnili. No zgłosiły się takie miejsce, znaczy Starogardzki.
Na forum wypłynęła również sprawa programu górskiego, który opracowywany jest aktualnie przez naukowców, a obejmować ma różne zagadnienia związane ze specyfiką regionów górskich w Polsce.
Czy mówiąc o eksperymentalnym powiecie ziemskim, który ewentualnie tutaj był utworzony, czy jest zgoda na to, żeby to był właśnie, żeby to się odbyło?
Dziennikarzy interesowały m.in.
Pojawiła się
sprawy przekształceń własnościowych przedsiębiorstw, stan dróg oraz ochrona środowiska.
Piłem z taką inicjatywą, no teraz się to trochę rozjaśniło i być może będzie pana Będzie.